Dużo teraz mówi się na temat globalnego ocieplenia. Co o tym sądzisz?
Badałem sprawę tak zwanego globalnego ocieplenia i stwierdziłem bardzo szybko, że jest to wielka manipulacja wprowadzona przez korporacje na Ziemi, popularyzowana przez nawet niektórych polityków po to, żeby nie było wiadomo, o co chodzi, żeby zwrócić uwagę na temat, który jest tworzony sztucznie, a żeby więcej pieniędzy zarobić i żeby bardziej zniewolić ludzi, bo głównie o to chodzi. Natomiast kiedy zbadałem tą sprawę dogłębniej, szczególnie studiując astronomię, astrofizykę, geologię, to stwierdziłem, że człowiek nie ma prawie żadnego wpływu na globalne ocieplenie. Że jest to proces, który w 99,9%, a może i więcej, jest powodowany przez Słońce. Słońce jest to cykliczny proces, który następuje nie tylko na Ziemi, ale na wszystkich innych planetach Układu Słonecznego i na wszystkich innych planetach innych słońc. Jest to cykliczny, normalny proces, że raz na danej planecie jest cieplej, a raz jest zimniej. To się zmienia. Cieplej, zimniej, cieplej, zimniej, cieplej, zimniej. Ten proces istnieje, on istniał od czasu, jak Ziemia powstała i on będzie istniał nawet jak nas, ludzi, już tutaj nie będzie. Chcę zaznaczyć, że to, co my nazywamy zmianami pogody na Ziemi, czy to będzie ziemskie ogólne ocieplanie się klimatu, czy ziemskie ogólne oziębianie się klimatu, to jest proces, który zachodzi z powodu aktywności Słońca, a także tego, gdzie w danym momencie Układ Słoneczny znajduje się w naszej galaktyce. Natomiast to, co robi człowiek, to bardzo wpływa na jego środowisko życia. Człowiek jest rzeczywiście w stanie zniszczyć całe życie na Ziemi. Człowiek jest w stanie spowodować, że miasto, w którym żyje, będzie tak zatrute i tak gorące albo tak zimne, że życie będzie tam niemożliwe, że życie tam będzie umierać. Nie tylko miasto, ale całe regiony. I człowiek ma na to ogromny wpływ. Szczególnie to widać w przypadku wody. 200 lat temu można było na ziemi schylić się i wypić każdą wodę z rzeki, ze źródła. W tej chwili jest bardzo mało takiej wody, którą można by wziąć i bezpośrednio wypić. I to jest działalność człowieka na pewno. Podobnie jest z glebą i z powietrzem. Więc jeżeli chodzi o zmiany środowiska naturalnego, to człowiek ma ogromny wpływ na nie.